Piękna, gładka szyja na dłużej. No niestety szyja ma tę tendencję do pokazywania wieku. To jest normalne, nie mamy co panikować, ale oczywiście możemy się postarać, żeby była młodsza, ładniejsza na dłużej. Tutaj ważne są ćwiczenia, ale dzisiaj zabieram Was, wiem, że lubicie te wycieczki e, po świecie, po masażowych technikach. Tutaj nam się przyda jako przygotowanie popsikanie buzi czymś nawilżającym. My Wam e, proponujemy bardzo moją ukochaną i przez Was też ukochaną, pięknie pachnącą eterycznymi olejkami mgiełkę z kwasem alfa-liponowym, taką mocno anti-agingową, ale możecie też zastosować hydrolat, a potem natłuścić buzię dobrej jakości olejkiem ze swojej spiżarni albo z naszej linii, ale absolutnie nierafinowanym, nie silikonowym i nie mineralnym. Na to zwracajcie uwagę. No i bierzemy się, słuchajcie, do dzieła. Jeśli chodzi o szyję, to Ajurweda proponuje nam taki, to się nazywa tapping, opukiwanie. Oryginalnie chodzi tutaj przede wszystkim o zdrowie tarczycy, ale to też bardzo ładnie prosty masaż, ale ujędrnia w ten sposób, o właśnie, poprzez wytwarzanie wibracji, które z kolei skłaniają skórę do produkcji kolagenu. Chińczycy lubią to robić wierzchem dłoni i tutaj pod podbródkiem masują prawa dłoń na lewo energicznie, no bo szyja już powiedzmy, wzięłyśmy się też za owal, niech będzie. I potem schodzimy na szyję. To są takie ruchy szybkie, wibracyjne, trzydzieści razy na każdą stronę, po czym schodzimy niżej na szyję, pocieramy, stymulujemy. Masaż jest prosty, ale Wuchu słynie ze swojej efektywności. No i mamy też tutaj nasz gua-sha. I tutaj możecie poeksperymentować. Jedni lubią używać tej krawędzi, a inni tej takiej delikatniejszej. I masujemy oczywiście, że tylko do góry, nie ma mowy o pomaganiu grawitacji i ściąganiu w dół. W ten sposób bądź użyjcie tej krawędzi i pomasujcie ku górze cierpliwie. Możecie sobie coś przyjemnego oglądać, słuchać muzyki, nawet czytać, bo to jest naprawdę prosta sprawa. Szyi poza ćwiczeniami też przydaje się suplementacja wysokodawkowym kolagenem, bo to jest taki budulec i zagęszczacz skórze. Ona tutaj na szyi jest dosyć bezbronna i cienka ze swojej natury, więc no tak koło trzydziestki piątki, czterdziestki i później warto byłoby ją od środka też podopieszczać, bo same kosmetyki, nawet bardzo dobre, mogą być w waszym e, poczuciu niewystarczające. Ja bardzo lubię tutaj używać kwasu hialuronowego Peptydów Adifil, odrobineczki olejku. Jak to mieszać, jak używać, tłumaczę Wam też na stronie i w innych blogach. No i cóż, nośmy głowę wysoko, miejmy łabędzie szyję, jak na księżniczki przystało.